Siemanko, witam prawdopodobnie w dziewiątym, a jak nie w dziewiątym, to nie wiem w którym, bo nie wiem jak, jaki numer poradnika będzie miał ten film jeszcze. Znajdujemy się na, jak ja to mówię, kopalni wapnia. I dzisiaj wam pokażę, jak tutaj działać sobie na tej kopalni. Przywiozłem sobie maszyny Mercedeskiem. No i co? Mamy, nie wiem, ja sobie wybrałem takie maszyny, bo myślę, że takie są potrzebne tutaj do roboty. No i co? Na pewno potrzebujemy coś takiego. Znaczy, nie wiem, nie sprawdzałem, czy, czy tak naprawdę tego młota nie ma do czego innego jeszcze i czy nie potrze- czy ten młot jest do końca tak naprawdę potrzebny, czy nie, no. Ale tak jak u siebie grałem na save'ie, na live'ach, to w ten sposób było robione to. I przykładowo działacie sobie, tak? Każdą taką grudkę rozbijacie. Po rozbiciu wypada wam e, wypada wam. Pojawiają się takie mniejsze kamyczki, może tak powiem, a nie takie głazy. Ale dobra. E, coś sobie tam przygotowaliśmy. I teraz tak. E, bierzemy coś z łychą. No ja sobie kupiłem tutaj Volvo takie, bo tutaj pan Wapniak, czyli pan Szakal, prosił, żebym kupił sobie coś takiego. No, kupiłem, ale na poradniki, no. E, także będzie się pewnie śmiało ze mnie, jak ja tego używam, ale trudno się mówi. I teraz tak, e, możecie sobie najpierw ładować to do przyczepki, albo po prostu tak jak ja, kupiłem sobie największą łychę, jaka tylko no e, była. Nabieramy, przykładowo tam tyle, ile się uda. Mi się udało tyle. I jedziemy do produkcji. Też wam pokażę teraz, jak tworzyć te big bagi, bo jeszcze big bagów nie pokazywałem, jak tworzyć. E, także dwa poradniki w jednym będą. Nie będę nagrywał poradnika oddzielnego, jak tworzyć big bagi, bo myślę, że to nie miałoby po prostu sensu e, bycia, ponieważ jak tu mamy tworzenie big bagów i będziemy mieli tutaj ograne to, e, pokazane, no to myślę, że już nie ma sensu pokazywać, e, gdzie indziej tego po prostu. I teraz tak, mamy tą krusza-, e, kruszarkę, jak ja to powiedziałem ładnie, kruszarkę. Tutaj podchodzimy, klikamy R, odpalamy. Tutaj mamy w razie co chyba światła, tak, światła tutaj mamy. To podchodzimy do tego, odpalamy ją, ona już się kręci. I teraz tak, e, są dwa sposoby na wyjęcie tego wapnia. E, wapnia. Wapń to się daje tam do kruszarki, a tutaj wapno już mamy, e, skruszone. I teraz tak, możemy tutaj sobie taśmociąg dać. Mieści się nam tu taśmociąg bez problemu. E, I tu mamy maszynę do tworzenia big bagów. Ja sobie tutaj oczywiście łyką spróbuję podjechać, chociaż mam przyczepkę kupioną. Ale za, za, zanim bym z przyczepki wysypał i tak dalej, z przyczepką możecie tutaj sobie podjeżdżać i wysypywać wapno gdzieś w tą okolicę i po prostu taśmociąg sobie ogarnąć. Albo w sumie, czy ja tam wjadę? To jest taki, czy dosyć kiepski ten trigger. Trzeba tutaj się namęczyć. Ja widzę, że tym chyba nie, podje-, nie, nie wjadę tutaj tym. Dobra, nie będę kombinował, podjadę tutaj przyczepką. Eee, no jest trochę za małe. W, e, za małe. Może i dobre są te rozstawy tych nóg od tego, e, silosu. I tak dalej. Tylko że mi się nie chce, e, podjeżdżać niby, a ch-, powinno mi się chcieć, no po prostu. Ale dobra, podjeżdżamy. Sobie cofniemy ładnie. I mamy wapno. I teraz przykładowo z tym wapnem, owszem, nie musicie tutaj tego, tych big bagów robić. Możecie sobie jechać przykładowo, nie wiem, na waszą farmę, e, i na farmie sobie zrobić big bagi, a możecie zrobić sobie tutaj i po prostu, e, przyczepkami przyjeżdżać, zabierać to i tyle. E, Lewo, w prawo, tył. Tył chcemy tutaj. Oczywiście, tak jak ja wam pokazuję, no to wiadomo, jak to gra realnie czy coś, to jest w razie co tylko poradnik, jakby to zrobić. Eee, dlatego też tam jakoś mega, mega mocno nie przykładam się do tego, żeby to robić e, może prawidłowo, może nieprawidłowo. E, tak jak to się odbywa, nie wiem, powiedzmy w realnym życiu. Raczej takie coś też w realnym życiu się robi. Ale to jest tylko gra, więc nie muszę tutaj jakoś tam wybitnie, powiedzmy, e, robić, że tu mogę sobie przykładowo, nie wiem, tą przyczepką podjechać czy coś na tej zasadzie. Chyba wiecie, o co chodzi. Ale dobra, mniejsza z tym już. Tutaj wsypujemy. Wapno ładnie odjeżdżamy, bo inaczej nam nie zadziała. Trzeba kawałeczek odjechać. Teraz tak, tu już powinno być te wapno. Mamy taki zegareczek. Klikamy E. No i dobra. Klikamy B. Tworzy nam się Big Bag. No i wiadomo, to są Big Bagi właśnie Hofbergmana i tak dalej. E, mamy Big Baga. Cała filozofia. E, czy to jest pojemne? No to jest pojemne. E, dosyć sporo tutaj wapna mamy e, do przerobienia. Oczywiście, no, jak komuś się nie chce przerabiać, no to jest silos też na e, gospodarstwie do kupienia po prostu. Ale ja bym chciał wam jeszcze pokazać jedną rzecz, bo tu kojarzę, że się dało chyba odpalić tą produkcję całą tak, al, albo nie, sorry, nie dało się odpalić tego chyba. E, tylko po prostu tam R podchodzicie i tyle. E, generalnie w miarę szybko to przerabia i tak jak my z chłopakami tam graliśmy na Hofbergmanie z Dominikiem i Saperem, jak mieliśmy e, dostęp już do tego, no to generalnie chwila, moment i macie tam przykładowo siedemdziesiąt tysięcy tego wapna i tak dalej. Myślę, że spoko opcja. Myślę, że można też trochę tutaj wapna sobie sprzedać. Nie trzeba wszystkiego sobie też naraz przerabiać. Można, nie wiem, przyjechać, roz, rozwalić tak jakby te kilka skałek i zrobić sobie, nie wiem, tam powiedzmy z dwadzieścia tysięcy, ze trzydzieści tysięcy tego wapna i macie na jakiś czas spokój, tak?
Big bagi też nie są trudne do tworzenia. E, na pewno tutaj się mieści taś-, taśmociąg, bo go osobiście tutaj ładowałem w to miejsce. E, Big bagi, no to big bagi to nie są trudne do tworzenia, ale też macie taki poradniczek, e, z big bagami. Tak samo no, macie t-, ten zegarek, tak samo możecie włączyć, wyłączyć to. E, to samo się chyba wy-, wyłącza co jakiś czas. E, generalnie macie do dostępu te hale, możecie paliwo sobie tutaj kupić, tutaj też macie, e, taki daszek, możecie coś tutaj schować. Niestety tu się nic nie otwiera. E, fajnie by było, jakby jeszcze jakiś magazyn tutaj był właśnie, e, związany z ty-, na, na te big bagi i ciekawie by to wyglądało, bo, e, generalnie byłoby można zrobić sobie, nie wiem, przykładowo dwadzieścia big bagów, schować sobie tutaj i po prostu przyjeżdżać, tak? Fajnie by to wyglądało. E, fajnie by się wtedy też, podejrzewam, że grało. E, albo gdzieś na gospie są, je-, jest taki właśnie, e, magazyn na tych półkach i tak dalej. Fajnie to wygląda. E, ale dobra, jeszcze skąd możecie wziąć sobie wapno? Miał być generalnie poradnik odnośnie tylko tego. E, ale dobra, jeszcze jak już powiedziałem o tym, e, magazynie na wapno na gospie, to, e, podchodzicie tutaj, tu macie wapno, sól drogową, nasiona, nawóz stały i sobie możecie tutaj kupić to i to będzie tutaj. Tak samo w przypadku tego macie, e, nawóz płynny, tak, i macie na chwasty. Także też myślę, że spoko. Tu macie ten magazynek właśnie, też tutaj sobie podchodzicie i możecie sobie zarządzać nim. E, wracając tam, e, no oczywiście musicie to kupić, żeby tutaj wjechać, tak? E, bo o tym chyba też już mówiłem. E, no i co? I to by było chyba na tyle w tym poradniku też, bo nie wiem, co tu jeszcze więcej powiedzieć o tym. E, jest kruszarka, idzie do tego, szybko się to kruszy, e, i tyle. No. Szybko, krótko na temat. No, na temat może nie do końca, ale, ale no. Mamy ogarnięte, mamy ogarnięte. Także mile widziana łapka w górę, komentarz możesz też zostawić. Eee, I co? Do zobaczenia w następnym poradniku. Siemano!